Rexona. Takiej ochrony możesz być pewna nawet w najbardziej stresujących sytuacjach. Przeciw poceniu się. Przeciw przykremu zapachowi. Rexona. Nigdy cię nie zawiedzie.
Odkryj niepowtarzalne bogactwo kaw Tchibo. Każda z nich to wyjątkowa kompozycja smaku i aromatu. Od łagodnej do mocnej. Wybierz swoją kawę Tchibo i ciesz się nią już teraz. Tchibo. Podaj to, co najlepsze.
Jest taka pasta cenniejsza niż złoto.
Pasta na każdy problem. Jest dobra dla każdego.
Tak, Signal Integral to kompletna ochrona przed próchnicą, kamieniem nazębnym i chorobami dziąseł. Przyczyną tych problemów są bakterie. A Signal Integral zwalcza je skutecznie i działa przez osiemnaście godzin. To naprawdę królewska pasta. Dowodem tego są jej złote paski.
Złoto, nie pasta.
Robi wszystko.
Signal Integral. Jedna pasta na wszystkie problemy.
Ach, te nasze mieszkanka. Przestronne, wygodne. Sąsiedzi w ogóle nie wchodzą sobie w paradę. W ogóle. Naprawdę nie ma jak miłe mieszkanko. Człowiek ma od rana taką energię, taki optymizm i wszystko idzie jak z płatka. Aż żal wychodzić.
Załóż lokatę pięć na cztery i wygraj mieszkanie w Warszawie. Jedno z czterech w Wielkiej Loterii B G Z.
Nie omieszkaj spróbować.
Znacie gorący kubek? Teraz ma lepszy smak, a cena nowa. Gorąca. Gorący kubek, gorąca cena. Tylko w dobrych sklepach.
Trwa proces gangstera De Salvo, oparty na zeznaniach świadka koronnego. Egzekutor wynajęty przez mafię myli adres. Zamiast syna świadka porywa spokojnego obywatela. Ten zaś musi sobie radzić sam. Świadek koronny. W poniedziałek wielkanocny o dwudziestej drugiej dwadzieścia.
Well, I've been on my own since I was fifteen.
Od piętnastego roku życia jestem zdany na siebie, odkąd umarli mi rodzice.
My folks died. And I had no brothers or sisters or close kin in that part of the country.
Nie miałem w tamtych stronach żadnych krewnych, więc wyjechałem stamtąd na zawsze.
So I lit on out of there and haven't been back since. You could just call me a tumbleweed blowing in the wind.
Jestem jak piórko unoszące.